Kurwa no.
U góry wchodzą. Patrz, słyszysz tą radość.
Ej, kulturalnie.
Dawaj.
Patrz, przechodzą, przechodzą, kurwa.
Dawaj już. Dawaj. A.
Już dołem przeszli. Jak się rozładowują jebani.
Cisną się jakby darmowe cheeseburgery w maku rozdawali. To się nazywa wyścig szczurów. Walczą. Walczą. Dawaj. Wyrwij jej te dżinsy.
Co to za jajo?
Walka. Walka o najlepszą parę. To jest Polska. Polaczki walczą o darmowe dżinsy. Tak wybierają najlepsze partie. Weź jej to z ręki. Ostatnia 84, bierz jej. Albo dupa ci... Jeb. Jeb.
Ludzie.
Już, już. Bierzcie. Bo największe pary zeszły, będziecie musiały teraz schudnąć. Bierzcie mniejsze. Ścisk przy kasie. Każdy liczy na to, że będzie w pierwszej 150-ce.
Najlepsze jest to, że u góry też jest kasa i ludzie tak na dobrą sprawę nie wiedzą, czy dostaną te dżinsy, czy nie. A tu przecież my nic nie wyciągamy, hello.
Za fraję.
Ewa, wyjdźmy stąd, się na
Przy.
O chuj.